Cześć, witam na kanale infouprawa. Ogórki chorują, zaraz może być po ich uprawie. I ja tu dzisiaj powiem trochę kontrowersyjnie, może niektórych zdenerwuje to, co powiem, ale chcę wszystko to powiedzieć. Posłuchajcie. No i zawsze polecam w tym momencie moje książki o uprawie, ale od razu przejdę do rzeczy, bo słuchajcie, no wczoraj byłem w dwóch miejscach, poza moim ranczem. Wieczorem byłem u moich dobrych sąsiadów, którzy mają ogród obok mnie. Nagrałem filmik z ogórkami. A rano byłem prawdopodobnie w moim przyszłym domu, czekamy jeszcze na decyzję. Niestety jeszcze trochę poczekamy, około miesiąc. Mam nadzieję, że krócej, zobaczymy. Akurat mam tylko jedno zdjęcie z tego poletka. Jest tam cukinia na początku, ale dalej są ogórki. Wiecie, byłem taki zafascynowany tym wszystkim. Uśmiech od ucha do ucha, no i nie zrobiłem tak bardziej ten zdjęć, ale tam już są ogórki, które no praktycznie padają. Ogórki już niestety chorują w wielu miejscach. Mączniak rzekomy, kanciasta plamistość. Dostaję wiele zdjęć i co robić? I pytanie brzmi, jakie jest stadium choroby? Jak początkowo choćby wykryliście mączniaka rzekomego, to jeszcze macie szansę na interwencję. Decydują tutaj dni, a nawet i godziny, niestety. Więc jak planujecie interweniować, jak planujecie, wiecie, że no jeśli będzie teraz choroba, to zainterweniuję, to warto mieć już dany środek, żeby zainterweniować możliwie jak najszybciej, bo po kilku, góra kilkunastu dniach może już nie być czego ratować, no czasami decydują i godziny nawet. Wtedy warto oberwać chore liście i zrobić oprysk. Tutaj powiem różnie o tej interwencji, bo to też będzie dalej bardzo ważne, to co powiem dalej. No ale tak, ja już nawet widziałem dobry efekt przy zostawieniu takiego chorego liścia, jak nie był on jeszcze zbyt porażony i po oprysku było dobrze. Ale słuchajcie, no jak już jest to mocno porażone, to interwencja zakończy się niepowodzeniem, przynajmniej według mnie. No bo tak, opryskacie na przykład ProPlant 722 SL, który jest na mączniaka rzekomego, no i nie tylko. I swoją drogą polecenie, żadne polecenie to nie jest reklama płatna, ja nie mam współpracy z żadną firmą. No i ten środek ma szansę na udaną interwencję w przypadku szybkiego działania. I ja już mam przetestowane, że no jak wystąpi mączniak rzekomy, jest jego wczesna faza, opryskamy środkiem, no to nawet jednokrotny oprysk ma szansę zatrzymać chorobę, ale podkreślam, że zaraz po wczesnym wykryciu. No i tak, miedzianu ja teraz nie polecam. Inna sprawa, nie mam co prawda tego przetestowanego, ale nie wydaje mi się też, żeby drożdże w interwencji były skuteczne. No i jeszcze są inne środki, napiszcie co wy stosujecie, no dobry był choćby Magnicur Finito, ale już go od niedawna praktycznie nigdzie nie kupicie. Może pomóc też Orwego 522 SC na mączniaka rzekomego. Pamiętajcie, że zawsze stosujcie się do zaleceń umieszczonych na etykiecie produktu. Ze środków ochrony roślin należy korzystać z zachowaniem bezpieczeństwa. Przed każdym użyciem przeczytaj informacje zamieszczone w etykiecie i informacje dotyczące produktu. Moje zdanie jest takie, jak choroba dopiero co atakuje, to jest jeszcze szansa, nawet z jednokrotnym opryskiem, nawet z jednokrotnym.
Też zależy, jaki środek będziemy stosowali, ale jest szansa. Wtedy jak chcecie interweniować, to polecam wyzbierać ogórki, opryskać rośliny najlepiej wieczorem, koniecznie po oblocie pszczół, kiedy nie pada i w ciągu kilku godzin nie zanosi się na deszcz. No a co gdy już macie mocno zaatakowane ogórki? Ja bym już takich ogórków nie pryskał. Widziałem filmy, gdzie polecano oprysk, a widziałem już na tych filmach, jak były te ogórki mocno zainfekowane. No i co? Nawet jakby się udało, załóżmy, by zastosowało się 2-3 opryski, zgodnie z etykietą oczywiście, no to po pierwsze, okres karencji jest tutaj ważny, trzeba się do niego stosować. Zawsze, zawsze należy stosować się do okresu karencji, nawet przy jednokrotnym oprysku, to oczywiste. No i po drugie, ile to ogórków jeszcze Wam się wytworzy? Chodzi mi właśnie nie o ten pierwszy atak, gdy krzaki są jeszcze mocne, ale już takie, wiecie, choroba mocno weszła. Jakie plony będziecie mieli, czy to jest tego warte? No bo krzaki słabe, no to trochę tych plonów dadzą, owszem. Te ogórki mogą jeszcze wisieć i będzie no ten jeden raz niezły zbiór, ale potem już nie będzie tego za dużo. Mocno osłabiony ogórek, no zanim się zabierze, zanim zacznie, wiecie, ładnie rosnąć, no to załóżmy za ten miesiąc ze sporym prawdopodobieństwem choroba znowu przyjdzie. Czy też po prostu pogoda już nie będzie sprzyjająca dla ogórków, no już będą chłodne noce i te plonowanie też już będzie gorsze. Jak będą przymrozki, to oczywiście te ogórki padną. A często jest też tak, że te krzaki już tak ładnie się nie zabiorą. Więc przy mocniejszym ataku, jak już macie dobrze widoczne plamy na wielu liściach, jak już też te niektóre liście usychają, to zwykle oprysk nie da dobrych rezultatów. Oczywiście możecie taki oprysk zrobić, no to jest wasza decyzja, ale praca, którą wykonamy, nie przełoży się zwykle na dobry efekt. Uzyskamy owszem więcej plonów, niż gdybyśmy nic nie zrobili, ale ten efekt nie będzie zwykle zadowalający z powodów tych, których powiedziałem, że no choćby no słabe krzaki już zanim wezmą się za plonowanie takie mocniejsze, no to też już czas no minie sporo czasu. Dla wielu upraw jest już po ogórkach i tak jak mówię, jak wcześniej wykryjemy chorobę, to ja bym zainterweniował, bo szkoda stracić tyle pracy, no, którą no włożyliśmy, a jeszcze będziemy mieli bardzo dobre plony przy stosunkowo niewielkiej reakcji. Ale jak już jest mocno choroba, spóźnimy się nawet te kilka dni, a może i krócej, no to już może nie być sensu, żeby to wszystko ratować. Tak tylko powiem, że patrzcie na ogórki, które zbieracie, czy nie mają jakichś plam. No bo tak, warto wiedzieć, że nawet malutkie ogórki są smaczne, nie muszą być, wiecie, jakiejś wielkości, żeby nadawały się do jedzenia, tak jak jest to z niektórymi innymi warzywami. I to nawet jak będzie choćby mączniak rzekomy, to ogórki można zbierać bez problemu. Ale zawsze przed zjedzeniem spójrzcie sobie na tego ogórka, czy jest ładny, czy nie ma już jakiejś plamy, bo choćby ogórki bez żadnej choroby mogą gnić, takie, wiecie, z osłabionych krzaków, już to też widziałem z takich, wiecie, już takich gorszych, mogą żółknąć. Chodzi mi oczywiście o owoce ogórka. Więc u mnie na przykład przed końcem uprawy zawsze jest zbiór, a potem jest selekcja tych ogóreczków, że wiecie, no jak są takie gorsze, już takie miękkie, te, no to już Po prostu ich nie używam. Można jeszcze sadzić ogórki gruntowe w tym okresie, szczególnie w lipcu. Wiadomo, że lepiej by było wcześniej sadzić, no ale jest to jeszcze niezły termin. Tylko na pewno nie sadźcie ich na tym samym miejscu co poprzednio. No w sierpniu też jeszcze można sadzić, ale no już będą gorsze, dużo, dużo gorsze zbiory. Też to zależy od pogody, na jaką będziemy mieli, ale no w tym roku pogoda jest niestety niesprzyjająca. Przynajmniej w wielu przypadkach. No i jeszcze jedno. Jakbyście zobaczyli zaraz chorobę, to przy szybkim usunięciu porażonych liści macie szansę na zatrzymanie choroby. Macie na to szansę, ale to przy szybkiej interwencji też nie są to szanse spore. To też warto mieć tego świadomość. A jak już choroba jest mocniej, to samo usunięcie chorych liści praktycznie nigdy nie przyniesie rezultatu, że choroba się zatrzyma. Co najwyżej się tylko trochę spowolni. Tylko trochę. No i jeszcze jak te pierwsze dolne liście są brzydkie, bo to też dużo osób się w tym aspekcie myli, to nie musi to oznaczać choroby. Zwykle to jest tak, że te liście już są już starsze, po prostu się one zużywają. I część osób już wiecie, tak sobie patrzy na ten dół, mówi, a dobra, to już jest chore, to pryskam. A to może nie być chore, bo te dolne liście właśnie się zużywają. No i dziękuję Wam za uwagę, chciałem to właśnie szybko Wam powiedzieć. Zachęcam teraz do zakupu moich produktów. W książce Jak uprawiać warzywa opisałem uprawę ogórka krok po kroku. Jest to książka o uprawie aż 64 warzyw. Mam też książkę nową Planer Warzywnika. Jest to książka miesiąc po miesiącu opisująca uprawę warzyw. Zapraszam do zakupu na stronie infouprawa.pl i na Allegro. Dzięki jeszcze raz i pozdrawiam.